Siemano kolano, dzisiaj będziemy nagrywać i Robloxa i nagrywamy nie wiem co. To jest jakiś ten, jakiś... Nie wiem, co tu się dzieje i ja to nagrywam. Ogólnie. Nie wiem, nie wiadomo, co tu się dzieje. Poczekajcie, tylko, tylko zmienię jedną rzecz, taką, w którą jest bardzo problem. Dobra, jestem. Nie wiadomo, co tu się dzieje. Pow. Rozwala klawiaturę. <laughs> X D. O nie, muszę im napisać, że to będzie na YouTubie. Na. Dobra. <laughs> O nie. O nie. A ten Alan to... <laughs> Ona lata. Ona sobie lata. Ona jest ptakiem. X D. Oła. O! Teraz się nagrywa, dobra. <laughs> Wnerwiamy ludzi. <laughs> Ja, ja, ja! Proszę, ja! <laughs> Idziemy, idziemy, idziemy. Dobra, co, gdzie on idzie? Dobra. Miał być fajny film. Gdzie oni idą? Nagry- nagrywamy go. No i co? Jestem w tym. No i co dalej? No tu się nic nie dzieje.
<laughs> Idę za nim. Poczekajcie chwilę. E, zaraz się widzimy, jak on będzie gdzieś tam już daleko, nie wiem gdzie. Nie wiem, gdzie oni są, ale gdzieś się zgubili, ale mamy tutaj innego gościa, klauna. Strasz ludzi. Nie. O nie. Ej, jak on się nazywa? To jego pozdrowie. Czekaj. Tak wygląda. To musi być... Kierowca Kimyk, Sawery jeden jeden trzy cztery cztery. Pozdrawiam ciebie. I chyba twoją całą rodzinę, jak masz w ogóle. Czekaj. <laughs> Napiszę to. Albo nie. Pozdrawiam go. Czemu się on odwrócił? Dobra, idziemy innych ludzi pozdrawiać. To nie ma sensu stać. Tu, jak ty się nazywasz? Pokaż. To jest yy, Kaś, Kasia yy, dwa cztery sześć zero. Pozdrawiam cię. Jesteś fajna. No nawet mam ciebie w znajomych, ale no trudno. O nie, tego nie można widzieć. Ja chyba to zrobię tak, żeby YouTube tego nie widział. Czekaj. Co to jest? A to jest ta. Co to jest? To było dodane? Lol. Idziemy, nie wiem. Idziemy. I jeszcze był update. Były nowe te auta. Znaczy co? Nie ma nowych aut, ale no dobra. No trudno. Tu jest jakaś dziewczyna. Jak ona... Dobra, ona tak wygląda. Tu jest na stówę ona. Monika Klaudia Mori L trzynaście. Aha, znikła. Pozdrawiam ciebie. Ej, no poczekajcie, ludzie. Ja chcę cię... No ja chcę was... Poczekajcie. No. No, nie mogę zobaczyć. A idź tam. Czekaj. Y, jak ona jest? Y, dobra. To jest ta.
To jest ta? E, jak ona? R P Milena jeden dwa trzy pięć dwa. Pozdrawiam ciebie. Pozdrawiam. Czekaj. Dobra. W sumie i tak tego nie będą, nie będą tego oglądać. X D. To po co ja to robię? Jak i tak, z-, jak, i tak jak ja robię filmy, to i tak ich, ich nikt nie ogląda. To ja nie wiem, po co ja robię filmy. Ten co on chce? I co? Ta, takich ludzi spotykam, którzy nie biorą tego i wtedy jest takie coś, że nie, mo-, nie można dzwonić na policję. Kurwa. <laughs> X D. Okej, to koniec odcinka, bo i tak tego nikt nie będzie oglądać, ani nikt nie zasubuje tego kanału, ani nie da łapki w górę. I tak tego nikt nie będzie oglądać. Nała.